O, a kto tu tak siedzi, taki słodki? Patrzcie, jaki misio. Kiciuś. Kiciunio. Patrzcie, idzie do nas. No chodź tu, malutki. Kiciuś. Chodź tu. Chodź tu szybciutko. Zaczepiłem się. Misiu, chodź. Chodź tu się pokaż. Jaki jesteś przepiękny. Cześć, Kiciuniu. Kto tak siedział sobie ładnie? O, jaki ładny rudasek. Cześć, misio. Patrzcie, jaki on ładny. O, a psik. Na zdrówko, idź do domku, może będziesz chory. Misio. Misiu. Patrzcie, jaki misio. No, zmykaj do domku. Ja muszę jechać niestety. Patrzcie na misia.